Łaska wam i pokój od Boga Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Wsłuchajmy się teraz w Słowo Boże, które przeznaczone jest do rozważania w dzisiejszą niedzielę, ostatniej niedzieli po Epifanii, a tekst ten jest wyjęty z drugiej Księgi Mojżeszowej, z rozdziału 34. Druga Księga Mojżeszowa, 34 rozdział od 29 wiersza. Posłuchaj, co stało się Mojżeszowi. A gdy Mojżesz zstępował z góry Synaj, mając w ręku dwie tablice świadectwa, nie wiedział Mojżesz, gdy zstępował z góry, że skóra na twarzy jego promieniała od rozmowy z Panem. A gdy Aaron i wszyscy synowie izraelscy ujrzeli Mojżesza, spostrzegli, że skóra na twarzy jego promieniała i bali się przystąpić do niego. Gdy zaś Mojżesz ich przywołał, zwrócili się Aaron i wszyscy przywódcy zboru do niego, a Mojżesz rozmawiał z nimi. Potem przystąpili wszyscy synowie izraelscy, a on przekazał im wszystko to, co Pan rzekł do niego na górze Synaj. A gdy Mojżesz przestał z nimi rozmawiać, włożył zasłonę na swoje oblicze. Ilekroć szedł Mojżesz przed oblicze Pana, by z nim rozmawiać, zdejmował zasłonę aż do swego wyjścia. A gdy wyszedł, mówił do synów izraelskich wszystko, co mu nakazano. A gdy synowie izraelscy patrzyli na twarz Mojżesza, a skóra na twarzy Mojżesza promieniała, Mojżesz nakładał z powrotem zasłonę na swoją twarz aż do czasu, gdy odchodził, by rozmawiać z nim. Panie, dzięki za to, że pozwalasz nam rozmawiać z Tobą, że pozwalasz nam do Ciebie przychodzić, z Tobą się spotykać w kościele, w domu i gdziekolwiek tego zapragniemy. Dzięki za to, że pokonałeś wszystkie przeszkody, abyśmy do Ciebie przyszli przez Twojego Syna i w zaufaniu Jemu mogli przebywać w Twojej obecności. Spraw, Panie, by rozważanie tego słowa było czasem słuchania Ciebie, otwarcia się na to, co Ty masz dla nas. Błogosław nasz wspólny czas. Dla Jezusa Chrystusa. Amen.
Siostry i bracia, mówi się, że oczy są zwierciadłem duszy. Takie jest powiedzenie. Najczęściej jednak w sposób najbardziej wyrazisty komunikujemy całą swoją twarzą. Na niej malują się wszystkie nasze emocje. Szczęście, smutek, żal, gniew, zdziwienie, rozczarowanie, gorycz, nadzieja, lęk, niepokój, ból. I dlatego, co potwierdzają również badania, twarz, a nie słowa, jest głównym nośnikiem naszej komunikacji. Bo nawet jeśli chcemy coś ukrywać, nawet jeśli panujemy nad słowami, czegoś nie mówimy, czy nad swoim ciałem, to zdarza się jednak, że nasza twarz potrafi zdradzić więcej, niż byśmy chcieli. Na przykład uśmiech, owszem, wyraża radość, ale też i bywa sygnałem innych emocji, takich jak intryga, kpina czy brak szacunku. Z drugiej strony chyba najczęściej właśnie uśmiechem próbujemy ukrywać nasz smutek, to, co w danym momencie przeżywamy, co jest dla nas trudne, a może nie chcemy, by ktoś to zauważył, by o coś zapytał, bo nie jesteśmy na to gotowi, by na ten temat rozmawiać. Chociaż każda osoba jest inna, inaczej przeżywa swoje emocje, to jednak te procesy komunikacji są jednak bardzo do siebie zbliżone, bo wszyscy z natury jesteśmy do siebie po prostu podobni, dlatego tak łatwo psychologom pewne rzeczy opisać i nazwać. Jednak to, co dotyczy Mojżesza w naszym dzisiejszym fragmencie, w naszej historii, jest jedyne w swoim rodzaju i niepodobne do niczego, co znamy. Bo to, co Mojżesz miał na twarzy, nie było pochodzenia ludzkiego. I nie chodzi o to, że jego twarz emanowała radością, tak jak to często mówimy. Twarz Mojżesza zmieniła się pod wpływem przebywania z Bogiem. Można powiedzieć, że Mojżesz stał się jakby kimś innym, jednocześnie niepodobnym do nikogo, z powodu zbyt długiego przebywania w Bożej obecności. Brzmi to dość osobliwie, zbyt długiego, jak można zbyt długo przebywać z Panem Bogiem.
Ale z drugiej strony wydaje mi się, że nie jest to zbyt osobliwe dla wszystkich. Chodzą bowiem po tej ziemi ludzie, niektórych znam osobiście, którzy doskonale wiedzą, jak niebezpieczne jest przebywanie w Bożej obecności dla naszej ziemskiej natury. Modlitwa bowiem potrafi rozkruszyć fundament naszego gniewu. Potrafi zbudować wielki mur, dający wsparcie dla naszych słabości, w naszych lękach. Potrafi doszczętnie wysuszyć źródło naszej nienawiści. Może nas okraść z naszych frustracji oraz obrzydzić do reszty zamiłowanie do plotkowania. Odpowiedni czas przebywania z Bogiem bezlitośnie pozbawia nas naszych powodów do narzekania, a czas z Jego Słowem wywraca do góry nogami nasze poukładane przyzwyczajenia. Mam nadzieję, że mamy takie wspomnienia, takie doświadczenia, kiedy to czas z Panem Bogiem, z Jego Słowem powoduje, że chociaż obudziliśmy się z zupełnie innym nastawieniem, kiepskim, złym, to czas z Panem Bogiem potrafi to zmienić. Czas z Panem Bogiem, z Jego Słowem, w modlitwie powoduje, że przychodzą nam zupełnie inne myśli, inne nastawienie do tego, co przed nami. Ten czas autentycznie potrafi nas zmieniać i kształtować. Czasem pozostawia tak wyraźny ślad, że ci, których spotykamy albo z którymi jesteśmy, zauważają, że z nami coś nie tak, że jesteśmy inni. I wielu z nich może się z tego powodu denerwować, może tego nie akceptować. Myślę, że dlatego Jezus mówi: nie dziwcie się, że niektórzy przestaną was lubić, a inni będą was uważać za wariatów. Naturalna bowiem dla człowieka jest wrogość wobec tego, czego nie znają, wobec kogoś, kto myśli inaczej, kto zachowuje się inaczej. I przede wszystkim wobec tych, którzy wychodzą poza ustalone ramy. Doskonałym przykładem, bardzo aktualnym, codziennym jest chyba opinia na temat szczepień i maseczek. Coraz trudniej po prostu zostać przy swoim zdaniu. Trzeba teraz walczyć, nienawidzić, atakować tych, którzy mają inne zdanie.
Trzeba nawet czasem odnieść się do najwyższych wartości, takich jak wiara, jak zbawienie, bo ci wierzący, ci zbawieni, to oni mają takie zdanie, a ty chyba nie jesteś wierzący, bo przecież robisz inaczej niż my uważamy, że powinieneś. Dużo by na ten temat mówić. Rzeczywiście trudno nam akceptować tych, którzy myślą inaczej, którzy mają inne zdanie. Nawet jeśli uważamy, że to jest głupie, że się z tym nie zgadzamy, to najlepiej by było, gdyby wszyscy myśleli tak jak ja. Lud izraelski był pod wrażeniem, powiedzmy inaczej, był w szoku z powodu tego, co przebywanie Mojżesza z Bogiem uczyniło z jego życiem, nawet w sposób fizycznie dostrzegalny. Pytanie, co przebywanie z Panem Bogiem zmienia w nas. Jaki ślad w nas pozostawia. Czy są może tacy ludzie, którzy dostrzegają Bożą miłość, Bożą łaskę na naszym obliczu? No bo popatrz, Bóg do nas przyszedł w Panu Jezusie i o tym mówiliśmy w czasie świąt Bożego Narodzenia. Co to zmieniło w nas w tym roku? Bóg nam się objawił. O tym mówiliśmy w czasie Epifanii, którą dzisiaj kończymy. Co to w nas zmieniło? Czy potrafisz powiedzieć? Większość z nas nie będzie się nawet nad tym zastanawiać. Niektórzy jednak mogą mieć takie pragnienie, by Bóg im się objawiał, rzeczywiście zostawiał ślad, by rzeczywiście być bliżej Niego, którzy tęsknią za czasem spędzanym z Nim, aby Jego chwała objawiała się nad nami. Mojżesz nie zawsze tak miał, ale tego pragnął i o to się modlił. Modlił się, pokaż mi proszę chwałę Twoją. O tym przeczytamy w poprzednim rozdziale. Tego pragnął i za tym tęsknił. I Pan Bóg wysłuchał tej modlitwy i może wysłuchać też Twojej. My też możemy się tak modlić i o to prosić. I wtedy Bóg nam się objawi w najlepszy dla nas sposób, w najbardziej potrzebny dla nas sposób. Zresztą czeka na ciebie codziennie, w twoim domu. Idzie z tobą, kiedy wracasz z pracy, ze szkoły. Towarzyszy ci stale.
Jest przy tobie, kiedy kładziesz się spać. Czeka i chce z tobą przebywać. Chce z tobą być. On przecież otworzył nam drogę do takiego przebywania z Nim. Uczynił to możliwym. Jedynym warunkiem jest całkowite poddanie się Panu Jezusowi i zaufanie Mu. Dla większości jest to już ten warunek nie do przeskoczenia, bo większość nie chce, nie jest gotowa, by cokolwiek się zmieniło w ich życiu. Być może to jest powód tego, że Kościół wybrał takie teksty liturgiczne na dzisiejszą niedzielę. Ciężko mi się pogodzić z tym, o czym pisał apostoł Paweł, że Bóg tego świata, szatan, zaślepia ludzkie umysły w taki sposób, aby im nie świeciło światło Ewangelii o chwale Jezusa Chrystusa. Oni słyszą, może nawet czytają w domu, ale nic im tam nie świeci. Nie działa. Nic. Nie porusza. Słuchają i wszystko zostaje po staremu. Nawet wszystko ma być po staremu. A ci, którzy pod wpływem tej chwały rozpoznali swoją potrzebę ratunku i poszli za Jezusem, będą, co pisze Paweł? Zewsząd uciskani, ale nie pognębieni. Zakłopotani, ale nie zrozpaczeni. Prześladowani, ale nie opuszczeni. Powaleni, ale nie pokonani. Zawsze śmierć Jezusa na ciele swoim noszący, aby i życie Jezusa na ciele naszym się ujawniło. Trudno o tym myśleć, a jeszcze trudniej o tym mówić. Jeszcze trudniej to głosić. Że bycie uczniem Jezusa to tak wiele przywilejów, ale to jest też cena. Cena tego, że ludzie tego świata nas nie zrozumieją, nie zaakceptują. Dlatego rozważając Boże objawienie, mówimy o tym, co Bóg zrobił, aby dać się poznać w swoim słowie, w kościele, w domu, na spotkaniach, tam, gdzie jesteśmy, w komunii, w modlitwie. Co zrobił, by to było możliwe? Pytanie, co my robimy?
Co my robimy, aby Go tam spotkać? Co my robimy, by nasze serca, nasze twarze promieniały od przebywania w Bożej obecności? Aby ludzie w taki sposób dostrzegali w Tobie Bożą miłość, Bożą łaskę, byś pomyślał w pewien sposób, chyba za długo przebywałem z Bogiem, bo pewne rzeczy za bardzo są dostrzegalne i chwała Ci, Panie Boże. Jak to jest u nas? Co robimy w Bożej obecności? Czy spędzam czas z Bogiem na tyle krótko i na tyle rzadko, aby niczego nie było widać? Abym sam nie zauważył zmian w sobie czy wokół siebie, bo ja nie chcę, żeby się cokolwiek zmieniało, bo to, co jest, mi odpowiada. Nie chcę też, żeby inni zauważali, bo to jest wygodne, to mi pasuje. A może tęsknię za chwałą, by przebywać w Jego obecności jak najdłużej, nie dla mnie, nie dla innych, ale dlatego, że jest moim Panem, dlatego, że jest moim Zbawicielem i kocham Go. Jestem Mu wdzięczny za to, co dla mnie zrobił, że mnie zbawił, ratował, dał nowe życie, żebym tego nowego życia doświadczał każdego dnia. Oby tylko Bóg zatem, który rzekł, z ciemności niech światłość zaświeci, rozświecił nasze serca, ale też i nasze oblicza, nasze życie, aby zajaśniało nam poznanie chwały Bożej, która jest na obliczu Chrystusowym, będąc w ten sposób podobni w naszym codziennym życiu do Zbawiciela. Amen.